Wielkopostny festiwal Nowe Epifanie organizowany przez Centrum Myśli Jana Pawła drugiego. Czy to brzmi nieźle? Brzmi nieźle, ale jeżeli za tym kryje się seans spirytystyczny, to sprawa wygląda bardzo niepokojąco. Paweł Zdziarski, Afirmacja T V. Zapraszam na kolejny odcinek wideobloga. Szanowni Państwo, zanim przejdziemy do naszego wideobloga, tradycyjne podziękowania za to, że oglądacie ten kanał i prosimy o łapki w górę, subskrypcję oraz przyjrzenie się temu bliżej, co robi portal Afirmacja Info. Działamy od niedawna, rozwijamy się i warto na ten portal zaglądać. Afirmujemy życie, afirmujemy rodzinę, afirmujemy tradycyjne wartości. Szanowni Państwo, jak czytamy na stronie Centrum Myśli Jana Pawła drugiego, a więc instytucji, która odwołuje się i bierze sobie za patrona świętego papieża Polaka, w dniach między innymi dwudziestego trzeciego lutego, a więc już niedługo, odbędzie się wernisaż wystawy Heretyczki, czyli performatywny seans spirytystyczny. Wystawę, której częścią jest zarejestrowany performance, można oglądać do dwudziestego szóstego lutego w następujących godzinach. I tutaj mamy podane wszystkie godziny dokładnie. O co chodzi? Wernisaż dwudziestego trzeciego lutego w czwartek o godzinie osiemnastej rozpocznie dyskusja Otchłań i lęk we współczesnym społeczeństwie. Duchowy głos współczesnych heretyczek. A o dziewiętnastej zapraszamy na wydarzenie artystyczne, performatywny seans spirytystyczny. Co prawda organizatorzy tego wydarzenia tutaj zrobili taki mały przypis pod wpływem pewnych, no, można powiedzieć, bardzo silnych aktów sprzeciwu wobec takiego wydarzenia, sprzeciwu środowisk katolickich, sprzeciwu środowisk konserwatywnych i wyjaśniają na tej samej stronie, że nie chodzi o prawdziwy seans spirytystyczny, ale jednak sam, sama wystawa, sam ten performance budzi mnóstwo obaw do niepokoju. Bo, szanowni państwo, jak inaczej nazwać wydarzenie, które jako heretyczkę na przykład uznaje świętą siostrę Faustynę Kowalską, czyli apostołkę Miłosierdzia Bożego, e, można powiedzieć e, osobę, która jest wybitną polską świętą, która swoim życiem i swoim dziełem, jakim jest dzienniczek, e, tak naprawdę przybliżyła i przybliża wciąż e, wielu katolików na świecie, miliony katolików na świecie do wiary w Jezusa Chrystusa i do wiary w miłosierdzie Boże. Ta osoba, tak samo jak i święta Joanna d'Arc, z kolei tutaj średniowieczna mistyczka, są zrównane z prawdziwymi heretyczkami. Dlatego, że pełna lista wszystkich tych osób również jest obecna na tej stronie internetowej. Między innymi obok wspomnianych świętych mamy takie postacie jak Helenę Bławacką, to jest taka rosyjska no, heretyczka, mówiąc wprost, osoba, która popadła w herezję, która, której objawienia no bynajmniej nie są uznane, a naprawdę zrównywanie jej z świętą siostrą Faustyną Kowalską jest tutaj wręcz bluźnierstwem. Mamy też Marię Franciszkę Kozłowską, a więc założycielkę Mariawitów. To jest ta osoba, która miała, jak twierdzi, objawienia w Płocku i jakieś dwadzieścia lat wcześniej przed Faustyną Kowalską, mniej więcej te dwie dekady wcześniej właśnie w Płocku również miała objawienia, które <clears throat> tak twierdzi, tak, czy tak twierdziła, które rzeczywiście przypominają to, o czym później pisała, mówiła siostra Faustyna Kowalska, ale jest stanowcza różnica. Siostra Faustyna Kowalska pozostała wierna Kościołowi i dlatego jest dzisiaj świętą katolicką, a Maria Franciszka Kozłowska stała się przyczyną rozłamu, no i powstania tak zwanego właśnie tutaj Kościoła Mariawitów. To jest ta kolejna różnica, ale tych różnic jest znacznie więcej. Wróćmy jeszcze do opisu tego wydarzenia. Wernisażowi będzie towarzyszyć wydarzenie artystyczne, performatywny seans spirytystyczny, w którym aktorka Beata Passini jako performerka kobieta medium podejmie próbę nawiązania kontaktu z głosami zmarłych heretyczek. A więc nie ma tutaj rozróżnienia na jakieś postacie pozytywne i negatywne, wręcz przeciwnie, wszystkie kobiety, które są tutaj wymienione, są uznane jako, no, jako heretyczki. I jak tutaj podchodzą organizatorzy właśnie do tej kwestii herezji, czy powiedzmy tych postaci wymienionych tutaj, wydaje się, że z odpowiedzią przychodzi nam ten oto akapit. Kobiety wykluczone ze społeczności, często też wykluczone z chrześcijaństwa w ramach panującej przez osiemset lat doktryny sądowniczej, były skazywane na ostracyzm oraz śmierć. Adolf Holl w książce Heretycy dochodzi do wniosku, że żadne pozaeuropejskie społeczeństwo nie występowało aż tak długo z równie niepohamowaną wściekłością przeciwko myślom zielarek, akuszerek i zakonnic. Tak, szanowni państwo, swego czasu dzieła świętej siostry Faustyny Kowalskiej były zakazane i nie można było ich rozpowszechniać właśnie na czele z wspomnianym dzienniczkiem, ale ten dzienniczek, szanowni państwo, to jest najbardziej, najchętniej kolportowana w ogóle, kolportowane dzieło polskiej, w ogóle Polaka. To jest najbardziej znane dzieło napisane przez, w tym przypadku Polkę, świętą siostrę Faustynę Kowalską. Z tego są znani Polacy na całym świecie, ale to się stało dlatego, że Kościół w końcu uznał objawienia świętej siostry Faustyny za prawdziwe. Znamy obraz Jezu ufam Tobie, obraz miłosierdzia, koronką do miłosierdzia Bożego modlą się katolicy na całym świecie. Święto, święto miłosierdzia Bożego wprowadził Jan Paweł drugi, wielki czciciel świętej siostry Faustyny Kowalskiej. No i to dzieło miłosierdzia trwa. I owszem, ta osoba, święta siostra Faustyna, miała, był taki czas w Kościele, kiedy jej dzieła, jej nauczanie było zakazane, ale to się znacznie, no można powiedzieć, znacznie już dawno skończyło. Od kilkudziesięciu lat już można powiedzieć jest oficjalnie nie tylko świętą, ale patronką wręcz wielu osób, wielu środowisk w Kościele. Jest beatyfikowana, kanonizowana, a Centrum Miłosierdzia Bożego, Światowe Centrum Miłosierdzia Bożego w Łagiewnikach cieszy się wieloma pielgrzymkami każdego tak naprawdę dnia w ciągu roku. Szanowni Państwo, inna sprawa, że Centrum Myśli Jana Pawła drugiego to jest instytucja, która nie podlega Kościołowi i tutaj warto o tym pamiętać, że jest to zupełnie niezależna instytucja od Kościoła katolickiego, od hierarchii kościelnej. Jest to instytucja powołana za czasów, kiedy prezydentem Warszawy był świętej pamięci Lech Kaczyński. Tymczasem no, w, w ciągu ostatnich lat ta instytucja coraz mniej ma chyba wspólnego z katolicyzmem. W jednym z ubiegłych właśnie, w ubiegłym roku, w ubiegłych latach, przepraszam, no zdarzało się już bardzo kontrowersyjne wydarzenia, między innymi promocja miłości poliamorycznej, tutaj jakichś trójkątów i takich dziwnych spraw. I poszli dalej, poszli dalej. Jeżeli to jest Centrum Myśli Jana Pawła drugiego, jeżeli to jest odwoływanie się do myśli Jana Pawła drugiego, to ja pytam, gdzie, gdzie są, gdzie są te myśli Jana Pawła drugiego? Co powiedziałby papież Polak o takim seansie spirytystycznym? Czy przyzwoliłby na to, czy wręcz przeciwnie, byłby przeciwko? Nie można igrać z ogniem. To się kwalifikuje, szanowni państwo, pod opinię, no właśnie, egzorcysty, bo mimo to, mimo tego, że organizatorzy zapewniają, że tu nie chodzi o prawdziwy seans spirytystyczny, wydaje się, że warto, aby któryś z egzorcystów głośno poruszył tę sprawę, a nawet szerzej, głośno, żeby, żeby głośno Kościół się wypowiedział na ten temat, bo jakoś nie widzę reakcji księży biskupów, nie widzę reakcji tutaj też duchowieństwa warszawskiego na ten temat. Może ona jest, może ona jest dyplomatyczna, może ona się dzieje w kuluarach, ale jednak nie mamy do czynienia z pewnym mm, ostrzeżeniem wiernych. Tu nie chodzi o rzucanie anatemy, tu nie chodzi o rzucanie jakiejś klątwy, o to, żeby teraz e, nie wiem, powiedzieć, że tutaj ekskomunika będzie jakaś ogłoszona dla wszystkich, którzy organizują ten, to wydarzenie. Chodzi o to, żeby ostrzec wiernych, żeby wierni nie mieli no, takiego poczucia bezradności w tym wszystkim, żeby nie było takiej sytuacji, że wierny nie wie, czy ma iść na ten seans, czy ma nie iść na ten seans, bo e, niestety, ale można powiedzieć, że w obecnej sytuacji e, troszeczkę jest taka wielka niewiadoma i może, mogą się czuć tutaj wierni pominięci i e, zostawieni tak samym sobie. To jest pierwszy apel. Drugi apel, który chciałem z tego miejsca wygłosić, to do samych organizatorów, aby e, się opamiętali, aby po prostu nie używali imienia Jana Pawła drugiego do e, propagowania takich oto wydarzeń jak seans spirytystyczny, żeby nie zrównywali rzeczywiście osób, które błądziły za życia z, ze świętymi Kościoła katolickiego. I być może też do, chociaż tutaj płonne nadzieje są, ale zawsze nadzieja umiera ostatnia, pod miasto stołeczne Warszawa podlega Centrum Myśli Jana Pawła drugiego. Być może znajdzie się tam ktoś, kto będzie miał, jeżeli nie poczucie jakiejś takiej wiary, duchowości, to przynajmniej dobrego smaku. O to chciałem zaapelować i na to zwrócić uwagę, że takie rzeczy się dzieją. Nie zawsze wszystko, co brzmi dobrze, dobrze wygląda, to nie znaczy, że od razu to samo jest rzeczywiście dobre. Pamiętajmy o tym, bo pokusa często wygląda dobrze i na pierwszy rzut oka wydaje się atrakcyjna, ale za tym stoi prawdziwe zło. Tyle ode mnie, Paweł Zdziarski, Afirmacja T V. Kłaniam się nisko, do zobaczenia.